Witam serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale Czarodziejskie Zioła. Dzisiaj powiem, jak przygotować sobie pyszną, zdrową kawę żołędziową. Ja używam do tego żołędzi dębu i żołędzi buka, bo są bardziej słodkie, są bardziej aromatyczne. Także robię taki sobie miszmasz każdego roku. Taka kawa jest bardzo pożywna, bardzo jest taka, bym powiedziała, wskazana dla osób, które cierpią na wrzody żołądka i które nie mogą używać normalnej kawy, tej tak zwanej kofeinowej, jak również jest przeznaczona dla osób, które borykają się z nadciśnieniem tętniczym. Mogą ją pić dzieci, także mogą ją praktycznie pić wszyscy. Jest bardzo, bardzo zdrowa. Co zawiera taka kawa? Taka kawa zawiera mnóstwo witamin z grupy B, takie jak witaminy B6, B5, B2, B1, które ogromny wpływ mają na cały nasz układ nerwowy. Żołędziówka również posiada bardzo bogate źródło minerałów, takich jak potas, fosfor, magnez, wapń, żelazo, mangan i miedź. Także pijmy ją na zdrowie, a teraz powiem, jak sobie przygotować taką kawę. Ja zbieram tutaj takie, bym powiedziała, świeże, takie ładne, nie jakieś czarne z dziurkami, żołędzie, tak jak mówiłam już, dębu i buku. Zalewam, potem najpierw je płukam w ciepłej wodzie kilka razy, dodaję jeszcze do tego sody oczyszczonej. Po takim płukaniu wsypuję, tak jak tu widać, do słoiczka, zalewam dwukrotną ilością wody niż tych żołędzi. Ja zalewam wodą destylowaną, wodą miękką i pozostawiam te nasze żołędzie na 24 godziny, żeby pozbyć się z nich tak zwanej goryczki. Bo takie żołędzie, które nie są dostatecznie jakby wymoczone, później wygotowane, są gorzkie w smaku i mogą powodować zaparcia. Po 24 godzinach wodę tę zlewam, zalewam nową wodą, ale już w garnku, również dwa razy taką ilość jak żołędzie. Również dodaję wody destylowanej miękkiej i na małym ogniu gotuję te nasze żołędzie około 3 minut.
Po 3 minutach ściągam garnek z ognia, z pieca i całość odstawiam do wystygnięcia. Kiedy już jest woda wraz z naszymi żołędziami zimne, przecedzam, wysypuję na blaszkę. To się troszeczkę osuszyć musi na tej blaszce, a następnie wkładam do piekarnika. Nastawiam piekarnik na 120 stopni Celsjusza. Z termoobiegiem to może być 100 stopni i w takiej temperaturze suszę te nasze żołędzie przez 1 do 2 godzin. Następnie wyjmuję blaszkę z piekarnika, zostawiam znowu do przestudzenia i zabieram się za zdejmowanie tych oto skorupek tutaj. Po zdjęciu tych skorupek twardych, następnie te nasze przepiękne już żołędzie nagie tak zwane, daję na patelnię i prażę. I prażę tak jak kawę. Prażenie zależne jest, jaką chcemy uzyskać tą kawę. Czy to będzie bardzo ciemna, czy jaśniejsza ta kawa. Także to wszystko zależy, jak sobie uprażymy. Jak chcemy mieć taką, bym powiedziała, kawę mocno, tak jak już mówiłam na początku, mocno taką aromatyczną, mocno taką przypaloną, to wtedy sobie to prażymy dłużej. Po uprażeniu daję do młynka i mielę na drobno. Do tak uzyskanej kawy dodaję sobie, ja osobiście bardzo, bardzo lubię cynamon. Wzbogaca mi to smak, aromat. Ta kawa jest bardzo aromatyczna, jest bardzo smaczna. Niektórzy dodają cykorii, ale ja wolę cynamon. To by było wszystko na dzisiaj w tym filmiku. Zapraszam do zadawania pytań, pisania komentarzy, jeżeli ktoś ma odnośnie tej kawy jeszcze jakieś pytania dodatkowe. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. Bardzo mi to sprawia radość i satysfakcję. I pozdrawiam Was do następnego filmiku. Pa, pa!